Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnych warsztatach plastycznych w Miejskim Domu Kultury. Dzisiaj przygotowałam dla Was warsztaty makramowe. Makrama to jest sztuka splotów i wiązania sznurka i powstałe w wyniku tego rękodzieła. W makramie fajne jest to, że znając zaledwie kilka splotów, nawet dwa, trzy, można stworzyć piękne rękodzieło. Ja przygotowałam dla Was taki podstawowy splot, którego można używać zarówno do tworzenia tego typu piórek liści, jak również laleczek. Dzisiaj nauczymy się wykona- wykonywać takiego oto, takie oto piórko. Będzie nam potrzebne do tego mm, dużo cierpliwości, <laughs> sznurek, najlepiej bawełniany. Podstawą jest to, żeby ten sznurek składał się z kilku skręconych sznureczków, ponieważ w dalszej części pracy będziemy ten sznurek rozczesywać. A skoro rozczesywać, to będzie nam potrzebny również grzebień. Może być grzebień i szczotka, bo rozczesywanie możemy zacząć od użycia szczotki. W późniejszej pracy będzie potrzebny grzebień o takich dość gęstych ząbkach. Będziemy potrzebowali też nożyczek dość ostrych. Bardzo fajnie sprawdzą się takie nożyczki do obcinania włosów, ewentualnie po prostu nożyczki do materiału. Koraliki kolorowe, jeżeli chcemy, żeby nasze piórko było ozdobione koralikami, ja tutaj wplotłam jedną sztukę. I możemy mieć jakikolwiek przedmiot, u mnie to jest wieczko pudełeczka, który posłuży nam za odmierzanie odpowiedniej długości sznurka. Będziemy sobie go owijać. Więc nie potrzebujemy zbyt wielu rzeczy do stworzenia takiego pięknego dzieła. Jedynie rąk i tego, i tego, o czym mówiłam przed chwilą. Zapraszam Was do wykonania takiego piórka. Wykonanie naszego makramowego dzieła rozpoczynamy od przygotowania sobie e, podstawy i czegoś typu klips, może to być również agrafka, czym będziemy mogli sobie przypiąć i unieruchomić nasz kręgosłup piórkowy, czyli sznurek, na którym to wszystko będzie się opierało. Ja przygotowałam sobie czarne tło, dlatego żeby lepiej było widać, co się tutaj dzieje. Odłożymy to piórko gotowe i zabierzemy się do pracy. Rozpoczynamy od przygotowania sznurka zwiniętego na dwa w takiej długości i trochę dłuższego od tego, jak ma wyglądać w efekcie końcowym piórko. Zawiązujemy sobie na końcu pęk i przypinamy taki podwójny sznurek do podkładki.
Jeśli chcemy, aby nasze piórko zaczynało się na przykład od koralika, to jest to taki moment, w którym możemy sobie te koraliki tutaj przepleść. Ja zacznę bez, dlatego żeby nie wnosić tutaj zbyt dużego zamieszania. Kiedy mamy przygotowaną już taką podstawę, um, używamy naszego przedmiotu mierniczego e, i okręcamy wokół tego, co sobie wybierzemy, sznurek. Myślę, że no nie liczę ile razy, ale dość dużo, ponieważ to będą właśnie te nasze sznureczki boczne tworzące piórko. Po to jest nam potrzebna ta nasza minimiarka, abyśmy mogli w momencie, kiedy braknie nam sznurków, dorobić je takiej samej długości. No ja zacznę od takiej. Przecinamy sobie to tak. I w tym momencie dysponujemy taką ilością sznureczków. Zaczynamy wyplatanie. Jest to taki podstawowy plot, ten, splot, ten, który Wam w tej chwili pokażę. Bardzo prosty, ale bardzo ładny, efektowny. Więc tak, zwijamy sobie na dwa y, sznureczek i takim oczkiem podkładamy pod spód. Bierzemy kolejny sznurek, zawijamy również na dwa, robimy takie same oczko i teraz w to oczko łapiemy ten element z dwoma końcami sznurka. Przechodzimy do tych dwóch końców i przekładamy je przez to oczko. Łapiemy za dwa końce i naciągamy. I teraz cała sztuka makramy polega na tym, żeby w miarę precyzyjnie tworzyć te nasze oczka sploty, ponieważ im bardziej podobne do siebie, im bardziej równe, tym ładniejszy efekt uzyskamy. Trzeba pamiętać również o tym, że każdy kolejny, bo teraz będziemy powtarzać sobie cały czas ten splot, który Wam pokazałam. Tylko teraz musimy pamiętać o tym, żeby przy każdym kolejnym tworzeniu nowych tutaj ramion naszego piórka odwracać sploty. Czyli jeżeli przed chwilą mieliśmy oczko z prawej strony pod sznurkami, to teraz zaczynamy odwrotnie, czyli oczko pod sznurkami z lewej strony. Przeplatamy końce sznurka, a te dwa końce umieszczamy tu w oczku i zaciągamy. I teraz, jak się dobrze przyjrzymy, to z tej strony będzie tutaj ten splot, taki sznurek idący od góry, a później z tej. Jeżeli w pewnym, w którymś momencie zdarzy się nam zapomnieć czy oczko pod spodem, pod sznurkami było z prawej czy z lewej strony, to możemy sobie zapamiętać taka podpowiedź, że zawsze będzie po przeciwnej stronie tego sznurka idącego tutaj u góry. Więc jeżeli po mojej lewej stronie, teraz tu na górze jest ta pętelka, to wiem, że oczko musi znajdować się po przeciwnej stronie, czyli po prawej. Podkładam sznureczek, robię pętelkę, łapię w nią te dwa końce, a te dwa przeplatam przez to oczko i zaciągam. I teraz tu u góry mam tą pętelkę. Podnoszę do góry. Powtarzam znowu czynność, czyli przeplatam pod spodem, tworzę pętelkę, łapię tutaj dwa końce, przekładam tutaj i zaciągam. Ilość wykonanych takich splotów zależy od tego, jak długie chcemy mieć piórko. Jeżeli piórko, które tworzymy, ma być na przykład ozdobą naszych kluczy, bo bardzo ładnie wygląda jako breloczek, może być to krótkie piórko, może być to wtedy dużo cieńszy sznurek. Jeżeli robimy ozdobę na ścianę, bo bardzo ładnie wyglądają też takie pióra makramowe zawieszone na ścianie, wiadomo, że to piórko wtedy musi mieć większy, większy rozmiar. Powtarzamy tą czynność. Tak jak wcześniej Wam mówiłam, tego typu splot może być również używany do tworzenia laleczek i ci, którzy byli u nas w Miejskim Domu Kultury na warsztatach wakacyjnych zeszłorocznych, poznali ten splot. Tym splotem robiliśmy ręce naszym lalkom i szyję. Przeplatamy cały czas w ten sam sposób. Oczko pod spodem, łączymy dwa końce, przeciągamy dwa końce, wkładamy w oczko i zaciągamy.
Po wykonaniu naszej supełkowej roboty, jeśli starczyło Wam cierpliwości, mm, musimy teraz zaciągnąć sobie wykonane tutaj supełki, mm, i te piórkowe ramiona, tak żeby ciasno do siebie przylegały. Zaciągamy je właśnie tak do góry, ale też musimy pociągnąć je na boki, ale tak, żeby nie psuć splotu, bo będzie teraz taki moment naszej pracy, który troszeczkę je ponarusza. Więc one muszą się mocno trzymać sznurka. Kończymy, kończymy tutaj splot pękiem, żeby nie zsuwały się sznurki. Najlepiej dwoma, najbezpieczniej. Mamy dwa pęki, czyli mamy już zakończoną pracę splotów. Na razie nasze piórko jest w stanie surowym. Przechodzimy do etapu czesania. Będziemy czesać najpierw jedną stronę, potem drugą stronę. Tutaj ten mm, element tworzenia też wymaga od nas dużo cierpliwości, ale nie poddawajmy się, efekt będzie naprawdę ładny. Więc zajmujemy się rozczesywaniem jednej strony. E, najlepiej jest to zacząć od dołu, e, wtedy najmniej plotą się nasze sznureczki. E, ja mam taki grzebień, tak jak mówiłam, te ząbki muszą być gęste. Mm, jeszcze lepiej rozczesuje się taką makramę takimi szczotkami do czesania zwierząt, psów. One ma, one mają takie metalowe ząbki. Dużo lepiej się sprawdzają i szybszy, dużo szybciej uzyskamy efekt. No ja się tutaj trochę teraz z tym pomęczę, ale chcę, żebyście zobaczyli e, tą zmianę. Więc nie poddawajmy się i zostańcie ze mną. Przy wyczesywaniu możliwe, że zaczniemy kichać, <laughs> bo wszędzie będą latały kłaczki sznurkowe, ale da się to wytrzymać. Jeśli wymyślimy sobie takie makramowe dzieło, na przykład do powieszenia na ścianie i to piórko będzie duże, proponuję podzielić tą pracę na przykład na dwa dni, żeby nas nie skrzywdziły zakwasy rąk. Mam nadzieję, że już widać, że troszkę tutaj te sznurki się rozczesały i robi się takie wrażenie, jak byłoby ich dużo więcej. Stopniowo rozczesując dół, podchodzimy do góry.
Możemy sobie pomagać i brać jakieś poszczególne partie, e, i je rozczesywać. Tak jak mówiłam, zaczynając od dołu. Najłatwiej wtedy to wychodzi. Ta połowa już wygląda w miarę ładnie. Góra, mm, przy tym splocie jeszcze nie jest rozczesana, dlatego będziemy się bawić dalej. Różnica jest, myślę, widoczna między tym nierozczesanym a rozczesanym. Ja, żeby Was nie zanudzić, pomęczę się z tym jeszcze trochę i wrócę do Was, jak już będę miała całość uczesaną ładnie. Moje piórko jest już wyczesane z jednej i z drugiej strony i teraz zajmę się nadawaniem mu odpowiedniego kształtu. Zczesujemy je tutaj na dół w kierunku połączenia dwóch stron i wyczesując, tak jak mówiłam, nadajemy kształt taki, jaki chcemy, żeby był w efekcie końcowym. Jest też taka metoda, mm, którą przy rozczesaniu sznurka mm, smarujemy te włosy mm, na przykład wodą z klejem. On wtedy, to nasze piórko jest usztywnione, łatwiej się je obcina, ale ja chcę, żeby ono pozostało takie miękkie i zwiewne, dlatego nie będę tego robić. Trochę trudniej mi przez to będzie je obciąć, ale myślę, że sobie poradzę. Teraz bierzemy nożyczki jak najbardziej ostre i ścinamy nierówności bądź tą wszystkie tutaj te wystające piórkowe włoski. Od czasu do czasu kontrolujemy, czy to cięcie jest równe i precyzyjne i poprawiamy je. Będziemy to samo robić z drugiej strony. Usztywnić ten rodzaj makramy możemy również tak zwanym krochmalem, czyli wodą z mąką ziemniaczaną. Wszystko zależy od tego, do czego chcemy użyć. Możemy je nakleić również na coś, będzie to taki wtedy obraz makramowy. I drugą stronę.
Jeśli mamy trudność z wycięciem satysfakcjonującego nas kształtu, możemy sobie pomóc i taki kształt najpierw wyciąć na papierze. Zginamy kartkę na pół i wycinamy kształt liścia, piórka. Trochę za długi. Przykładamy do naszego piórka i kontrolujemy sobie nasze cięcie. Sukces to ostre nożyczki. One naprawdę tutaj ułatwiają pracę. Mhm. Jedna strona jest już wycięta. Myślę, że w miarę równo. Te pojedyncze, jakieś tam wystające włoski oczywiście możemy sobie cały czas obcinać. Gdzieś musimy wyczuć ten moment, w którym jest już dobrze, tak żebyśmy mogli zakończyć w ogóle naszą pracę. Ścinamy wystającą, wystający fragment. I to samo robimy w górnej części. Chcę to trzymać tak, żeby było widać. Obcinamy włoski.
Wiadomo, że tutaj będzie się teraz pojawiała duża ilość takich wystających sznureczków i mogłabym je obcinać i obcinać i obcinać, ale nie będę tego robić. Poddaję się, zostaję na takim etapie i taki jest u mnie efekt końcowy. Także mam jedno makramowe pióreczko z koralikiem, drugie bez. I nie wiem, czy jest to widać, ale to pierwsze, e, przy tym pierwszym piórku e, dużo mniej ściągałam e, ze sobą te supełki. Dlatego też ono jest, nie jest takie gęste jak to, które y, tworzyłam tutaj. Ono się teraz tak bardzo nam przyczepiło do powierzchni. Możemy je trochę rozpuścić czesaniem, nadać mu puszystości. W momencie, kiedy je zawiesimy też gdzieś, jeśli to piórko ma być wiszące, że będzie się bardzo ładnie prezentowało. Taki jest efekt końcowy. Myślę, że ładny. Dziękuję Wam bardzo za to spotkanie i zapraszam na kolejne w przyszły poniedziałek na godzinę dziewiątą. Do widzenia.